Siema z tej strony żółty, no i jak widzicie... Jest coś, czego tak dawno nie było, był tylko jeden odcinek z tego, no ale mamy, słuchajcie, czyli akcje, aukcje w sumie można powiedzieć, bardziej tak, na Allegro, co mamy na Allegro związanego z World of Tanks? słuchajcie, dzisiaj się o tym przekonamy ponownie, z racji tego, że są niedługo święta, to pomyślałem, ej, co, co, może coś z World of Tanks kupić? może jakieś konta poszukamy, jakieś jeszcze inne duperele, zobaczymy co ciekawego yy, Allegrowicze nam mają do zaoferowania, a jeżeli wam się spodoba oczywiście taka mini seria. To może w na następnym odcinku spojrzymy co mamy na OLX albo jakimś eBayu, coś tego typu. Tak więc lecimy z tematy. Tak więc słuchajcie, wpisujemy sobie frazę nie Whiskas, nie agregat prądotwórczy, nie biopaliwo, nie Pampers pants ani ej, słuchajcie, wyszło akurat bym kupił World of Tanks. Słuchajcie, gry PC. Zobaczymy eee, co my tu mamy. pierwsze konto World of Tanks. Oczywiście, żeby nie było, to taki tutaj mój statement. Nie zachęcam do kupowania kont w World of Tanks, ponieważ jest to z tego co wiem nie nielegalne, tak? Ja tu tylko się śmieję z tego wszystkiego, co tu jest. To są memy. Mamy się tutaj pośmiać, a nie robić jakiś pseudo nie wiadomo czego, że o, tutaj tamto i to i o, wam to. Nie. Po prostu patrzymy, co jest na Allegro w World of Tanks. Co ja mi konto World of Tanks? Jak jest to samo World of Tanks. Pokaż mnie to. Dobra, słuchajcie, co my tu mamy? Konto World of Tanks, dziesiątki. Zaraz zobaczymy i to ty, to jest jakiś Allegro lokalnie, to gdzieś może obok mnie. Co my tu mamy? KAWU 122, Excelsior T343, Obiekta. Yy, oczywiście ja nigdy tego nie rozumiałem, po co gold obligacje i cała reszta jest zamazywana i friex. Naprawdę po co jeszcze nie, no to rozumiem, tak? Ale yy, to chyba Dlaczego Koleś ma ostrogi na obiekcie 268 wersja 5? Chyba, że to nie są ostrogi, ale okej. Okay. Ej, wytłumaczcie mi czemu? Czemu, na, czemu są zakryte ilości Expa? Jakby to cokolwiek by zmieniło w zakupie tego konta? W sensie Czemu nawet na pręce jest to zasłonięte? I nawet widać, że to było niedawno, bo jeszcze jest przecena na szwedzkie czołgi amerykańskie, więc to musiało być niedawno. Witam, mam na sprzedaż wszystkie swoje konta World of Tanks. Oto jedno z nich. Na koncie znajduje się wszystko to, co na zdjęciach. Zachęcam również do sprawdzenia innych moich kont. Konto jest na serwerze EU. Oczywiście po zakupie oddaję na zawsze dane zarówno do konta WoT jak i adres e-mail. Do żadnego skąd nie mam podpiętego numeru telefonu. <słyski> Stan używany. Wersja gry cyfrowa. Rodzaj wojenny. <laughs> Mamy droższe, za 270, słuchajcie. O, tu już ktoś poważny, ale dalej zakrywane są free expy, nawet nazwy załogi. Ej, teraz mi coś przyszło do głowy. Czy rzeczywiście może ktoś, może dopasować, jak, jak ktoś robi streamy, nie? Jakiś streamer, tam niekoniecznie duży, ale jakiś mniejszy chociażby. I rzeczywiście ma nazwanych jakoś dowódców. Ty, to naprawdę może to połączyć jakiś chłop z tym wszystkim, nie? Nic nie ma, absolutnie tylko same czołgi bez... battles, victories, bez niczego. Wow, no, to ciekawe. Witam, na sprzedaż mam konto World of Tanks, z którego skład chodzi 15 koła obligacji, 400 zł i 2 miliona srebra. Ej to, to po co zakrywasz? Ej, tu nawet się nie zgadza! Ile koła Golda? No nie, zgadza się, 400 zł, dobra, to ja jestem cicho ciemny, że tu nie widziałem. Nie wiem po co, ale... Dobra, jakby okej. Okay. 500 zł, to już wchodzimy naprawdę grubo tutaj widzowie, tu już jest grubo, słuchajcie. I to w ogóle robione z telefonu, nawet tutaj. T92HMC, nie wiem, 21, ale czego bitew? Czy coś chyba? Ty, to nie są bitwy. A może to są bitwy? Ty, ja nie wiem, szczerze, to jest aplikacja wotowa, ja nie wiem, co to pokazuje nawet. 313 czego? Bitew? Chromosomów? Nie wiem. Witam, do sprzedania mam swój czas poświęcony z Żewerth of Tanks. Ilekroć razy coś takiego czytam, zawsze chce mi się śmiać, bo to jest... Nie, ja nie sprzedaję konta WOT przecież, ja tylko swój spędzony czas w tej grze sprzedaję <laughs> i to zawsze mnie rozpierdalało. Czy to jest prawda, czy nie? Nie wiem, weźcie sobie odpowiedźcie na to sami. Dla mnie to zawsze beka była z tego. Właśnie, bo misje osobiste kiedyś jeszcze były... Ty czekaj, za złotówkę dostępny jest prawie tysiąc sztuk. Dzień dobry, jestem doświadczonym, bardzo dobrym graczem, który grał w najlepszych drużynach na serwerze. Oferuje profesjonalne wbijanie misji do 2.79 oraz 2.60 w grze WoD i przy tym dobre WN8 podczas wbijania misji, to ważne. Spokój, bezpieczeństwo i pewność należycie wykonanej pracy. Gwarancja pełnej anonimowości, do chuja pana kto mnie pisze i przerywa tu na robienie filmów. Paweł, spierdalaj! Lecimy dalej. Stan nowy, za złotówkę stan nowy. Riego to chyba dalej nielegalne, więc nie powiem, czy to warto, czy nie. 2,5 tysiąca złotych. EBR, trzymałe? No, ja wam powiem, że to już naprawdę musi być dobry gracz, skoro sprzedaje konto z EBR-em, który ma rzeczywiście trzymałe. Bo to trzeba się postarać czołgów ile posprzedawanych ludzie. Kto normalny Kalibana sprzedaje? Typie! Nie wiem kim jesteś, nie? Dobrze, że se nikt zamazałeś, bo normalnie, żeby Kalibana sprzedawać to jest... Ja jeszcze rozumiem Chimerę, czy tam AMX-a, Xora cokolwiek, ale... ale... Kalibana? Serio? Erli, wbijanie Erliego, 3 trzymałe za złotówkę, witam, mam do zaoferowania wbijanie czołgów w grze World of Tanks, jestem doświadczonym graczem, mam w grze ponad 8 lat stażu i na głównym koncie 3100 wn to ważne. Mogę wbić dowolny czołg lub można też się ze mną kontaktować w celach zrobienia czegokolwiek na koncie. Mogę zrobić dosłownie wszystko na koncie. Na przykład wijanie czołgów, podwyższanie WN8, zarabianie kredytów, markowanie czołgów, robienie misji, może to być cokolwiek co tylko pan, pani oczekuje. Co najgłupszego można w wodzie wymyśleć, czy, bo tak myślę. Usunięcie konta. Ciekawe ile chłoby chciał za to, żeby usunąć konto wod. Albo jeszcze le lepiej, ty zrobić speedruna, włączyć tą muzyczkę Dreama taką w tle, i żeby chłop speedranował robienie wszystkich linii WOD i nie będzie miał żyć. To prawda, będzie to drogie, ale nie będzie chłop miał na pewno życia przez dobre kilka lat. <grym> World of tanks linia frontu? Co, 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 co? Gram w grę od początku, bla, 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 to już wiemy. Każda wycena jest indywidualna, ok, ale co? co? A co? Czemu linia frontu, że co? Eee, nie będzie problemu ze zdobyciem maksymalnego poziomu w tym trybie. Ale jaki jest problem zdobycia? Wiecie co? Mam podejrzenie. Robię się tutaj teraz detektywem. Nie, nie mam tej czapki, takiej Fedory swojej. Czy... Słuchajcie, bo coś mi tu śmierdzi, słuchajcie. Udawajcie, że to jest Fedora, że ten kapelusz. Nie wiem gdzie jest, zginął mi. Patrzcie na miniaturkę. Linia frontu World of Tanks. Na zdjęciu jest jak byk. 122 tm. Urwa Fedora. 122 TM oraz Progetto 35 MOD 40. Chyba się tak nazywał ten czołg, to jest ósemka. Ja jedną rzecz pamiętam, którą oglądałem ostatnio na YouTube. Słuchajcie, to jest absolutne potwierdzenie tego wszystkiego. Przepraszam Was bardzo, ale DET 8.7, dlaczego? Bustujesz konta na linii frontu. To jest dowód numer jeden i niepodważalny, że linia frontu za złotówkę jest tutaj brana pod uwagę jako yy, co ja <tak>, tak naprawdę to jesteś ty, przyznaj się. Ja nie będę owiował, bo ja ja robię, żeby czasem nie było, że naprawdę kogoś oskarżam o, o robienie jakichś tam procederów i tak dalej. Spokojnie, to są tylko żarty. Za to żartem nie jest coś w końcu, co można normalnie kupić i wszystko będzie gitara, słuchajcie, gra World of Tanks za 17 zł po jakiego grzyba ktoś ma to kupić, skoro WOT jest za darmo niby, nie? 7 milionów graczy, to jest stare, ja wiem, to jest w ogóle pewnie, a no tak, bo tu była zawartość za 75 zł. ja też mam pudełko z WOTa, co tu było, ty... 1000 zł to jest kod bonusowy, tak? Czyli a, to nie jest dla zaproszonych, tylko zawsze to się dostawało. 25 tysięcy gryzów, trochę słabo. 3 dni konta premium M22 Locus na tamte lata, z którego tu jest roku, czekajcie. Nie, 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 nie widzę, ale chłop ma naklejkę 10 zł z tyłu, a sprzedaje to za ile? Za, za 17 plus wysyłka STP jest dostawa za 8 zł. Co to jest? Dor 2S Peron 1925, stan płyty, dobre rysy, ale to jak, że gubałówka, czy że co? Napisy, lektor, ale co ty, co tu się kupuje? Co to jest? Co to się kupuje za 100 złotych? Tu jeszcze droższe, 104 zł 68 groszy, dlaczego akurat tyle? To jest ta sama wersja, co jest? Tu już 40 milionów graczy, zawartość 100 zł premium. I co my tu mamy? 2000 zł, 50 tysięcy kredytów. Z tymi kredytami do widzę, w ogóle się nigdy nie starali. Tydzień konta premium i mamy FC, ma którego już się nie da zdobyć. Jestem naprawdę ciekaw, czy da się to wszystko jeszcze wpisać w konto World of Tanks. Bo jeżeli tak, no to mamy. Ciekawy, drogi, co, co by nie mówić, ale jednak ciekawy sposób na zdobycie takich unikatowych czołgów jak FCM, na przykład, którego chyba już nie da się zdobyć. 256 MB karty graficznej. 3,5... Naprawdę, WOD kiedyś ważył 3,5 GB? Nie chcę mi się w to wierzyć. Jej. Ile dzisiaj WOD waży? 60 prawie 2 GB. Nie mam żadnych modów. Jakim cudem ta gra kiedyś ważyła 3,5 giga? Ja rozumiem, że mapy HD, że tekstury, że pełno nowych czołgów, mapy, ale to aż tyle? O, to jeszcze, ty ale piękna miniaturka zrobiona, słuchajcie, podoba mi się, naprawdę podoba mi się, możecie każdy medal jaki tu widzicie sobie zdobyć. Witam, oferuję swoje usługi w poprawianiu kont w grze World of Tanks, boostingiem zajmuję się od dwóch lat. Przez ten czas wykonałem dziesiątki zleceń, gdzie każdy z klientów był w pełni zadowolony. Na swoim koncie poziom 23 oznak biegłości na 10. tierze. O, mamy cennik, mamy cennik. Bitwa 3000 WN8 za 2 złote. Bitwa 4000 WN8 za 2,50 i Bitwa 5000 WN8 za 3,20. Czy to jest. Ej, ale ja mam pytanie: Czy jeżeli chłopowi się nie uda jakaś bitwa, to co wtedy? Gra kolejną za darmo? Czy, czy nie wiem, czy jednak płacisz złoty 20, zł, jak wyjdzie ci 2000 wn 8 a jak będziesz, ty, a jak kupisz sobie bitwę 3K WN8 i on zrobi te 3K WN8 powiedzmy w połowie bitwy demecza, od cholery, to. Odchodzi od klemiatury idzie sobie stąd? Czy, czy że co, bo tak trochę dziwne? No, może ja czegoś nie rozumiem, chyba że potem, no panie e, Tomaszu, powiedzmy, że pan Tomasz kupił e, bitwę 3KWN8. Panie Tomaszu, tutaj bitwa wyszła 200 milionów WN8. Musi się e, pan zastanowić, czy chce pan dalej tą bitwę i tak dalej, bo musi pan zapłacić łącznie ponad 21,37 zł. A pan Tomasz powie, nie wiem. Nie wiem co tu chciałem powiedzieć. I ile? 5,5 tysiąca? O, czekajcie, bo to może być najdroższy prezent, jaki kupicie swojemu znajomemu wodna święta. Słuchajcie, mm, co my tu mamy? Ty, tutaj też zamazane te. No, no, no. Ale o, w końcu ktoś, kto i e Golda, obligacje, wszystko normalnie pokazuje. Tak, Chieftain, bez mołę, to tylko dlatego, że. Kolejny gracz sobie po prostu zrobi lepiej, aniżeli tutaj nasz gracz. Ło to jesteśmy jeszcze na fioletowych. 3 MOE artyleria SPG World of Tanks. 3 dni wod. To brzmi jak tytuł multiego jakiś, naprawdę. Jako doświadczony gracz i artylerzystach. Tfu! Oferuję wbijanie trzech biegłości na arty... Artyler... Będę jak Korwin. Co on mówił o czym to? O demokracji! On zawsze mówił demokracja i plut! Ja będę artylerzysta i Tu! Demokracja! Gwarantuję najwyższą skuteczność, zająłem 14 razy pierwsze miejsce w miesięcznej Alei Sław na pojazdach tego typu, z czego 4 razy na artach 10 poziomu. Najprawdopodobniej, a, zapomniałem Tu o artach powiedzieć. Najprawdopodobniej jako jedyny na rynku podejmuje się wbijania mijania na artyleriach a tfu, w tak krótkim czasie. Szacunkowy cennik. Cena z minimum dwoma ukończonymi perkami oraz standardowym wyposażeniem. A, to jeszcze się trzeba przygotować na to. Dla artylerii... Pff, 10, 9, 8, Już skończę z tym pluciem, już też mi się znudziło, ale muszę się napić. Pierwsze małe 120 zł. Drugie 230, w sensie od zera, żeby nie było. I trzecie 355 zł. No, powiem wam, że... Tytuł alternatywny trzyma artyleria SPG, no tego jeszcze nie było. Faceit World of Tanks, czekajcie. Mamy na sprzedaż turnieje na platformie Faceit, pozwalają na zarabianie ogromnych ilości kredytów wolnego doświadczenia. O, oh wow, nawet swojego maila mają. No, powiem Wam, że tego też nie widziałem, żeby Faceit sprzedawać. To jest grubo. Vipera OPTDek, może być Twój! Multi, czemu znowu coś tu pokazujesz swoje miniaturki ty... no, miniaturki nie, ale tytuły <grystanie> Ale się tu mazać tym w pańcie nie chciało, dobra, niech będą te kropki białe Ty No tu dosłownie, jakby ktoś się postarał, to naprawdę da się ten nick tutaj normalnie odczytać nawet no. O, tu już się bardziej postarał, tu już się chciało, ale dziwny. dziwne. Ja nic nie będę mówił. Przytne to zdjęcie trochę, ale żeby nawet pokazywać, z kim się pisało, no to oferuje czas poświęcony w grze World of Tanks. Konto jest własnością Wargaming? Uwaga, to odnośnie Vipery. Fajne ma staty działa, bo wpada dużo lepiej jak drzewkowa. Typowe dla WGXD. <laughs> Także zamiast trzymamy 5 pocisków w magazynie i zamiast 7 sek. Między pociskami mamy 6 sek. Kwota, jaka mnie interesuje, to 200 zł PayStation dla ułatwienia lub 300 przelewem. O oh, wow, a to strasznie duża przybitka 100 zł jednak, no ale ktoś tu był niezadowolony jednak, bo jedną gwiazdkę tylko dała. <noise> Konto World of Tanks PC. Pierwszy właściciel, nie będę wchodził, bo mi się nawet nie chce, ale jakby w przypadku samochodów też tak ludzie piszą, pierwszy właściciel w Polsce rejestrowany! <noise> to tak samo z kątami WOD zar będzie. Więc chyba tyle. Słuchajcie, jest jeszcze tutaj dużo rzeczy do przejrzenia. Na pewno są ciekawe yy, rzeczy. Trochę. O! Mój ulubieniec jest! Vipera Opetedek, może być Twój! Słuchajcie, i Wasz dzień również może być po obejrzeniu tego odcinka i dania mu lajka. Dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli Wam się podobało, oczywiście zostawcie lajka like oraz subskrypcję na kanale, żeby być na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami. Dość szybko to powiedziałem. <laughs> Mniejsza. Dziękuję jeszcze raz. Do usłysząc w kolejnym filmie na moim kanale Nieruj.